Witam Was wszystkich serdecznie. Zagrajmy w Risen dwa Mroczne Wody. Od dłuższego czasu mój kanał był nieaktywny, lecz zamierzam to zmienić. Zaczniemy nową grę.
Są na świecie istoty obdarzone specjalnymi mocami, decydujące o losach świata w imieniu bogów. Władcy tytanów byli pierwsi, władcy żywiołów. Z ich pomocą bogowie stworzyli świat. Władcy tytanów zwrócili się przeciw sobie i rozpoczęli wojnę, która spustoszyła ziemię. Rozgniewani bogowie, którzy zobaczyli, co stało się ze światem, zesłali władców tytanów w głębiny mórz i czeluści lądów. Tam mieli pozostać uwięzieni do końca świata. Przepowiednia głosi, że dzień, w którym staną się wolni, będzie początkiem epoki zagłady. Teraz przepowiednia się spełnia.
Że co?
Z całym szacunkiem, panie poruczniku. Jest pan pijany i hańbi pan mundur.
Hm.
Ach, idź zawracać głowę komu innemu.
Dokładnie.
Komendant Carlos chce się z panem widzieć. Czeka na pana na szczycie wieży. A więc?
No, zaczynamy zabawę.
Dobrze.
Dobrze, dobrze.
No i mimo wszystko jakoś sobie daje radę. Myślałem, że nie da rady sobie trzymać na nogach. Co tu się możemy jeszcze wyposażyć? Branie pirata?
To wciąż nie jest pirat.
To wciąż... Aha, świetnie. Dobra, zobaczymy, co tutaj można zabrać. Złoto, groch. Czy w tej grze tylko istnieje alkohol?
Nie teraz.
Hmm, złoto. Dobra.
Rusz się!
Podążymy teraz do Carlosa. Jeśli ktoś grał w pierwszą część Risena, to raczej wie, o kogo chodzi.
Płynie jakiś statek.
Taki sztorm?
Nie o sztorm się martwię, ale o to, co ukrywa.
Nie wiem, czym się zamartwiasz.
Spójrz.
Widzę, widzę. Przepiękny widok. Dobrze. Nie można tego pominąć. Jednak można.
Nie zaryzykuję utraty kolejnego statku. Idź na plażę i zbierz wszystkich, którzy zdołali dopłynąć do brzegu.
Może lepiej było, jakbym na-, włączył napisy. Zdaje mi się, że... Nie wiem. No dobra. Ustawienia gry. Czy to będzie w ustawieniach? Tak. Czyli mam przeszukać plażę. No dobra, dobra.
No i?
Musimy dojść. M
Ale jeśli...
Nie rozumiem. Przerzucę sobie od razu na paseczek.
Jestem gotów.
Dobra, otwieraj, odbieraj.
Większość zabili, ale ty sobie poradzisz.
Dzięki.
No bym szedł w dobrą stronę. No i... Dobra, sama sobie poradzi, widzę.
Padaj!
Widzę, że będę musiał jej teraz pomóc. Albo nie. Świetnie, wiem jak macha się szpadą, to już jest coś. A w jakim celu ja mam ten pistolet? Czy w ogóle jak mam go? Aha, tak, tak. Wystrzelenie pistoletu. A.
Nienawidzę.
Nic więcej nie ma, to pogadamy sobie.
Tak mnie nie uratujesz. Radziłam sobie sama.
No dokładnie.
Patty? Jak się tu znalazłaś?
Mnie też jest miło. Muszę dostarczyć...
Ja?
Nie ja.
No jasne. Musimy znaleźć Carlosa. Potem statek. Szybki statek.
Nie ma mowy.
Ale istnieje broń na Krakena.
Skąd wiesz?
Mój ojciec jej szuka.
Stalowobrody. Znalazłaś go?
Jeszcze nie, ale wiem, gdzie szukać.
Nie tak szybko. Czemu pirat miałby walczyć z Marą? W końcu Mara jest największym wrogiem Inkwizycji.
Poza tym wiem, że mam beznadziejny mikrofon, tak, tak.
Jej kraken zatapia nasze statki, a jej stwory atakują nasze osady. Wróg mojego wroga jest moim przyjacielem. Tak to leciało?
To prawda, ale między piratami trwa wojna. Połowa stoi po stronie Mary.
Cieszę się.
Mój ojciec jest dowódcą jej oponentów. Od dawna szuka sposobu na zabicie Krakena. Teraz jest na Takarigui.
Takarigui. Tam płynie czarna Betty, przewożąc ludzi i pracowników do naszych kolonii na wyspie. Załatwię wam miejsca na pokładzie.
Dzięki.
Przemyślcie to i jutro porozmawiamy.
Mhm. Mm. Świetnie.
Hmm. Jestem członkiem Inkwizycji, nie mogę nosić ubioru pirata. No chyba już porozmawiałem z Carlosem. On tutaj się znajduje? A więc nie. Jak zwykle Fraps robi swoje. Jest Fraps, są lagi.
Sytuacja nie uległa zmianie. Jesteśmy tu bezpieczni, dopóki Urzegor i Ismael walczą ze sobą na północy. Ale w końcu jeden z nich wygra i wówczas przybędzie. Do tego czasu ma nas tu nie być.
A więc Wysoka Rada zatwierdziła plan ewakuacji?
Jeszcze nie. Mamy dokładniej zbadać nowy świat, nim op... Mamy nowe informacje. Podejrzewamy ist... Mój najlepszy człowiek bada tę sprawę.
Czyli ja.
Jak jeden człowiek może pokonać tego potwora?
Hmm, jasne, że sobie dam radę. Jak może inaczej.
Dam sobie radę. To twój najlepszy człowiek? Czy Wysoka Rada o tym wie?
Nie. Niech długo podejmują decyzję. Musimy działać teraz.
Rozumiem. Mam nadzieję, że wiesz.
Wie, wie, dobra.
Czarna Betty dzi... Na... Potem idź na drugą stronę wyspy i...
A
Zdobądź zaufanie Stalowobrodego. Zwłaszcza jeśli napotkasz jaki... Tylko Sebastiano będzie wiedział o twojej misji.
Okej, okej. Nie mogę ufać nawet własnym ludziom.
Nie mogę ufać nawet własnym.
Prze...
Dobra. Mało mnie interesuje, co on teraz mówi. Broń tytanów, no tak, dobra. Mamy kilka zadań. Gdzie ja mam się teraz udać? Powiedzmy, że w tą stronę. Zobaczymy zadanie. Jestem strasznie zielony, jeśli chodzi o tą drugą część Risena, w ogóle niezbyt wiem, o co chodzi. Zmiana jest ogromna w porównaniu do pierwszej części.
No dalej, wyłaź!
Wejdźmy na...
Dobra.
Czas stąd iść.
Rozkaz czy nie, lądowanie tutaj było szaleństwem.
Cały czas myślę, a co jeśli odpłyną bez nas?
Hmm.
Myślisz, że mogą?
Jasne.
Wiem tylko, że wolę paść ofiarą rozgniewanego krakena, niż czekać tu na tytanów.
I to chodzi o ten statek?
Statek jest gotowy.
Jestem.
Ciągnąć go... Pos...
No okej. Okay. Wreszcie się coś dzieje. Nie ma. Ta Patty będzie podążała z nami? Miałem ją ze sobą zabrać? Mam nadzieję, że nie. Pominijmy może, o, bo zobaczymy, co tu się dzieje. Może będzie coś ciekawego. Czemu akurat w tym momencie ten cały kraken nas nie zaatakuje? Ciekawe, bardzo ciekawe. Dotarliśmy na tę naszą wymarzoną wyspę, jak widzę. Bardzo się z tego cieszę. A więc mamy przy sobie Patty.
A, wyglądasz niemal przekonująco. Inkwizycja znów cię wyrzuci, jeśli zobaczą cię w tym. Chodź, załoga wyszła. My też powinniśmy.
I to jest ten cały strój pirata.
Wątpię, żeby garnizon w Puerto Sacarico miał jakieś pojęcie o piratach.
Świetnie, świetnie.
Ale może.
Dobra, kończ, kończ to, kończ to.
Przygotujmy się do wyprawy. A
Nie mogę doczekać się aż...
nie zrobisz tego.
Co tak...
Jak to nie porównywać Risena do Gothica? Jeśli w Gothicu czwórce był... Ta sama osoba naśladowała głos bezimiennego co w Risenie, no. To jest po prostu coś. Co tak będę teraz krążył? Gdzie ja tu mam iść? Gdzie ja tu mam iść? Mam nadzieję, że to nie jest ten cały strój pirata.
To wciąż nie jest, to wciąż nie jest pirat.
A, aha. Chciałem nagać, latać goły przez całą grę?
Posiadanie niewolników ułatwia życie.
A, pozbyłeś się munduru.
To ja się cieszę.
Mówiłem chłopakom, że musiałem karnie cię zwolnić. Za nieodpo... To nie do końca bezpodstawne wyjaśnienie. Teraz już nikt nie powiąże. Jaki piękny dzień.
Piękny, piękny. No, graficznie bardzo ładnie. Bardzo ładnie to wygląda.
Niestety gra trochę spowalnia przez Frapsa. No może w następnym odcinku to zmienimy. Pokrócimy trochę detale, bo naprawdę to przycina lekko. Hmm. Puerto Sacarico. Gdzie mam się udać? Strażnicy, strażnicy.
Bzdura.
Jakieś...
Co to może być?
To cywil, ale to jego.
Szukam pir...
Czekaj, znam cię. To ty jesteś ten...
We włas...
Pewnie więc ci... Może to...
Jasne, że zaniosę.
Spra...
K... Pedro powie ci, gdzie możesz znaleźć to...
Dobra. To już my pójdziemy w swoją stronę.
Wybacz.
Kurczę.
Wybacz, muszę lecieć.
Dobra, na razie.
Pański raport, poruczniku.
Nie no, gra bardzo, bardzo przycina. O, w tym miejscu chyba już się pożegnamy. To by było na tyle. A więc po prostu powiem wam cześć.